Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
No, także taka sytuacja. Mamy piątek, godzina 8:30. U nas się dzieje od samego rana. Dopiero co wróciłem z oprzątku z chlewni i przyszedłem dawać królikom. Także będziemy dawać królikom. Ja dzisiaj cicho mówię, bo wczoraj była dyskoteka. Wybawiliśmy się. A dzisiaj już trzeba się brać za nagrywanie. No i skarmianie statka, bo ziutki już głodne. Niuńki, nie? Głodne czy nie głodne? Jest tata głodne, nie? Wy zawsze jesteście głodni. Także dajemy. Dzisiaj samica do dopuszczenia, bo się taka sytuacja zdarzyła, że samica dostała ciąży urojonej. 5 dni po dopuszczeniu. Pokazywałem wam na grupie. Ma tam za sobą gniazdko. Dzisiaj to gniazdo muszę zlikwidować. Dopuścić ją. Jeszcze raz spróbować. Także odpinamy i bierzemy się za jakąś robotę. Trochę mam nogi poobdzierane dzisiaj, ale może jakoś damy radę. <clears throat> Co one tak mało, nisko mają założone ten tu syf jest. W ogóle. Ten tu się drapie. Gabryś, chodź tu. Chodź. Tak. Nie lubisz, jak w rękawiczkach mam dłoń, nie? Rękawiczki mam założone, nie lubisz. No, także tak wygląda hodowla z ranka. Tak, te już na sprzedaż idą, bo podjąłem taką decyzję, <clears throat> że one pójdą teraz na sprzedaż. W sumie od razu im damy. Że one teraz pójdą w poniedziałek na sprzedaż. Biorę te młode, tą czwórkę, biorę tamtą niebieską, i tą brązowo-białą. Biorę te i biorę niebieską samicę, tą starą, co jest tu. Jedziemy sprzedać, a w tygodniu, może koło wtorku, środy już będą nowe sztuki. Już będą nowe sztuki.
Te bardzo dużo jedzą. Oj, sorry. Nie. Trochę nasypałem na ciebie. Nie? A ty co nie jesz? Siana wam jeszcze przyniosę. Dostaniecie siana. Więc dzisiaj piątek taki dość ciężki, bo nogi poobdzierane. Poobcierane, poobdzierane. Ale jakoś jest, jeszcze jako tako chodzić mogę. <laughs> Bo wczoraj nawet chodzić nie mogłem, ale dzisiaj trochę lepiej. Nie jest najgorzej. Może będziemy się brali za dalszą budowę klatki. Zobaczymy, jak mi siły będą pozwalały. Bo obolały jestem dość, także no. Ale jakoś jest. Dzięki za super komentarze pod ostatnim filmem, gdzie właśnie pisaliście, że podobają się wam takie filmy. Właśnie jak Q&A, filmik z budowy klatki ostatniej. Wrzuciłem go dość późno, bo dopiero w środę, 2 dni temu. Ale to z tego względu, że miałem wrzucone Q&A w poniedziałek. Q&A miałem wrzucone w poniedziałek. W sobotę puściłem odcinek z weekendu, no i tak wyszło, nie? Chociaż dzisiaj dobrze, że nie poszedłem, to chociaż sobie nagram, takie korzyści mam. I trochę odpocznę, bo jestem wykończony. Nie chcę też drzeć się, bo jest akcja w chlewni, no i o. Akcja porodowa i... No, ale coś będziemy działać. Może byśmy tego naszego Gabrysia pręgę mu ładnie powyrywali z białych włosków, bo już miałem to ostatnio zrobić. No, może byśmy to zrobili. Dobra, zobaczymy. Dobra, ja skarmiam sobie statko i widzimy się później.
Dobra. Zrobiłem wam ujęcie. Trochę tutaj posprzątałem. No i teraz się zajmiemy tą panią. Jeszcze nie zbierałem tego, ale o, teraz widać. Dostała ciąży urojonej. No i będziemy ją dopuszczać. No, ale trochę tu już pozgrabiałem z tej trawy. Bo tutaj przez te wiatry ostatnie było wszystko porozwalane. Więc wyrzucę od tamtej samicy białej i trochę pomiatam klatki, bo na progach jest trochę słomy, trochę obornika jakiegoś, trochę tam jakiś główienek, więc to pozmiatać, o, tak jak tu. Pozmiatać i wziąć i to poogarniać już, żeby to było na cacy i tip top. Żeby to ładnie wyglądało. Bo jutro nie będzie pogody, więc to dzisiaj trzeba ogarnąć. Także lecę sobie po taczkę, lecę sobie po działeczkę, po haczkę i po wózek ze słomą. Po wózek ze słomą, no i oczywiście transporter. Przekładamy dziełuszkę i no, Niagara sobie płynie. Woda ładnie schodzi. Pszenica wypływała na tych pomykowskich glinach. Mamy godzinę 15:40. Ja przyszedłem sobie skarmić statko na kolację. Posprzątałem już sobie do południa. To co widzieliście. Nie nagrało się wszystko, bo bateria mi siadła. Ale większość wam nagrałem. Posprzątałem tamtą jedną klatkę u białej samicy. No i cóż. Teraz daję sianko, paszę. Daję sianko, paszę i wodę. I to wszystko na dzisiaj mają.
Jutro dostaną marchwi, bo końcówka marchwi mi została w piwnicy. Więc no. Zasypiemy ich tu siankiem ładnie. Słomki bo zbieramy. No i powiem wam, że nie nagrywałem, ale skończyłem klatkę. Skończyłem klatkę. Że tak jak mówię, dzisiaj skończyłem klatkę. Prawie skończyłem, jeszcze zostały drzwiczki. Jeszcze zostały nam drzwiczki do zrobienia, ale to już w późniejszym etapie. Jak trochę ogarnę się. I drzwiczki będę robił w poniedziałek może. Albo w sobotę, czyli jutro, zobaczę. Jak mi czas na to będzie pozwalał. A ja daję sobie królikom już kolacyjkę. Dam paszy, dam sianka. I wystarczy im do rana. Tutaj w wiaderku kończy mi się pasza. No co robisz? Niuniek. Niuńka. Knoci mi się, że to jest niuniek, bo przeważnie właśnie samce to są właśnie takiego brązowego koloru. A ona jest właśnie taka jak samiec. Myli mi się ciągle. Dobra. Tutaj temu panu trzeba nasypać. I widzę, że mi znów braknie paszy. Tutaj do niektórych królików. Ty to jeszcze masz, bo tak widziałem. No i to, co mam w wiaderku, to mi starczy raptem dla tych. Już mi więcej nic nie zostanie, więc muszę lecieć. Przynieść chyba. No kurde, tak nie nasypę, muszę się rozłączyć i nasypać łopatką. Zrobione. Jeszcze teraz podolewamy wody tutaj, gdzie brakuje. Ta ma. Tym trzeba dolać. Te mało co mają. Ten jeszcze ma. I tutaj tym trzeba nalać. Dobra. Czyli akurat tak się trafiło, że same nie automatyczne, tylko szybko obsługowe mam do nalania teraz. Dobra, git. Także no. A klatkę zobaczycie sobie w najbliższych odcinkach. Także no. W niedzielę, jutro wam nagram, jak to wygląda. W niedzielę sobie zobaczycie.
W niedzielę sobie zobaczycie film, bo film wleci w niedzielę teraz, bo co 2 dni oczywiście wrzucam, więc akurat wypadnie to na niedzielę. I w niedzielę wszystko sobie zobaczycie. No a cóż, ja się z wami na dzisiaj żegnam. Jeszcze tutaj pozamykamy. Dopiero zamiatałem i już nawywalaliście. No i cóż, ja się z wami żegnam, więc pamiętajcie o subiku, łapce w górze i dzwoneczku, żeby żadne filmy was nie omijały. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, hejo.